Znowu ochroniarz, dobra. Zapowiada się dobra runda.
Witajcie, drodzy widzowie, z tej strony wiktor man Jagiełło, a to jest kolejny odcinek z Slendytubbies Secret Laboratory. Chodziło oczywiście o SCP Secret Laboratory, a Slendytubbies 3 za niedługo na kanale i tak się pojawi. Taki sylwestrowy albo przedsylwestrowy, zależy, który macie dzień, kiedy to zmontuję, bo nie jestem leniwym szwajnem i tego nie będzie mi się chciało montować.
Co wy nie patrzycie nawet do szafki?
Po nowym update'cie z brońmi jeszcze nie grałem w to ani razu od sierpnia, więc zmiana była duża.
Szukamy
Znaczy grałem w to raz, ale jeszcze ten update nie wyszedł. W sensie od tego, jak odcinek nagrywałem, to tamtego czasu tylko raz.
Dobre.
Mobilki, mobilki, jak tam masz 4? Niebezpieczne tutaj będzie. Tam ktoś pierdnął. Jakiś przeciwutleniacz ktoś tu walnął. Aha, to jakaś lampa Gina. Duża ta mapa jest. Tak, może trochę się tutaj napakujemy amunicji. A, która to jest? To jest ta? Która to jest ta moja? No nieważne. A, no bo ja muszę mieć drugi akces, no tak. Nie, nic tutaj na razie nie będę zmieniał, nic nie potrzebuję.
Strzeliłeś.
Co?
Stawiali opór, czy co?
A, bo to...
Oj, lepiej skradać się niedaleko. Piesek.
Myślałem, że miałem ich... Nieważne. Zabiłem dupaków, niestety miałem ich nie zabijać. Znaczy zresztą mogłem z nimi zrobić, co chciałem, ale lepiej było, żebym ich nie zabił. O, jest! Karta. Ktoś już tu był chyba. Jakiś kiełbasiarz. Ja nie mam nic. Jeszcze z FSO będę strzelał. No ale możemy się przejść tu. A, zapomniałem, że przecież mam tę szybką zmianę, ja się nie mogę do tego przyzwyczaić w ogóle. Pewnie nie prędko się do tego przyzwyczaję. Niezłe zamieszanie. Dobra, niech się bawią.
Sorry.
Jezu, jak ja was wymijam, cioty.
To jak ktoś powiedział, że fajnie by było.
I mnie zabili. Nine dead, o kurde, jakie lagi. Na powierzchni mam teraz ciągle lagi.
Wszystkich oprócz SCP-ków proszę o rozstrzelanie, bo nie ma sensu robić.
Obawiam się, że są tylko SCP-ki.
Strzelą.
Chłopaki zginęli.
Jak ktoś został, to wiadomo, trzeba strzelać.
Tuż przed respem już wszyscy byli SCP-kami.
Tu jest Polska i tu się strzela.
Bo tu jest Polska, bo tu się pije.
Chodźcie, znajdziemy po prostu mikrohita i dowalimy temu 106.
106 w entrance'ie.
Dobra, kapitan, otwórz. Rzućcie gdzieś granat.
Szybko wszystko.
Już
Uwaga, snajpuję się, śpię się! 106 się tobie. Granat! Uwaga, granat!
Granat! Wypierdupiać!
Może nic nie zrobimy, może postrzelajmy trochę, może nic nie zrobimy, ale zawsze coś.
No nie no, jak nas jest tak dużo, to może coś zrobimy.
106 w interkomie! Celowani! On się nie przejmuje, nie ma o co się przejmować.
Pamiętajcie, że on się klipuje. O, zabił mnie, super. Jak widzicie, za mną jest taka piękna choineczka, klimacik świąteczny. Troszeczkę już minął, ale wiadomo, zawsze jeszcze jest.
I ten jeden NTF, który kampi w Warhandzie. Albo i nie będzie kampił.
No a co ma robić iść na pewno śmierć?
O, nie kampi!
Idzie na pewno śmierć.
Zdążymy, bojąc. Nieważne, nie zdążymy. Nie zdążymy! Szybko! Dobra, ej, może przytrzyma jeszcze. A bo może czapki, Boże, big brain. On uży czapki, on uży czapki.
Nie, zgiń, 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 zgiń.
Nawet jeśli zginie, to... Nie, już się respimy, już się respimy, nieważne co, już się
Da radę, kurna, da radę.
Dał radę! Udało mu się.
Dał radę, panowie! Wracamy, wracamy, 106 na dole!
Żeby tutaj nie wyszedł.
Wracać, wracać!
A czemu wracać? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
001 do 002. Łysol włamał się do cukierni. Powtarzam, Łysol włamał się do cukierni.
Kurwa.
Zjadł go! Wziął go do piska całego! <clears throat> I mnie też. Nie wiem, czy wspominałem, serwer to mrugaczownia. Pierwszy serwer.
Dobry.
Dobry, dobry, czochra bobry.
Let's go! Let's go!
Się nie posraj.
Powodzenia!
Dobra. Personel klasy kupa. Goła dupa. Okradli nas. No ale dobra, chociaż janitor. Nie otworzę tym niczego oprócz ulepszarki.
Kto zamykał drzwi? Kto zamknął?
Bo ta karta się nie ulepszyła. Na 1-1 najpierw.
Prezenty, prezenty, prezenty tam były.
1-1 chyba jest.
Choinka.
Jest chyba 1-1.
Choinka tam była.
Co tu się stało? Dlaczego to wszystko zniknęło?
Jak Dawid.
Nie rozumiem teraz, jak to działa, ale dobra. Chowamy się. Odpalił się nieśmiałek.
Ale to było śmieszne, ten mikrofon tego typka, nie? Taki, jak Dawid Jasper.
<laughs> No, tak jak...
Dawid Jasper.
Okej, chłopaki, co, umieramy?
Mnie to się w ogóle nie ulepsza.
Dzięki.
We, nie, serio, oddawaj tę kartę.
Ej, wypierdupiaj.
Zabij go, zabij go, zabij go.
Nie, no mordo. No co to? Dobrze.
Dobra, bardzo, bardzo piękna gierka była. Ładnie to zrobiłem. No i trafiłem do łzowego od razu. Nie mam tutaj nic oprócz tej latareczki. Tutaj jak ci padli, to ja idę tu. Udało mi się. I ucieczka. Z lightem na razie pierwszy checkpoint. Heavy to jest takie miejsce, gdzie tak naprawdę jest wszystko, ale nikt nie ma potrzeby tutaj zbyt długo przebywać. Ja nie mam żadnego dostępu do zbrojowni, ale tam mogą być te pilsy. Znaczy pilsy w sensie te gablotki z tymi przedmiotami SCP, więc zawsze się coś przyda. Mówię, może mówię SCP jak Szymon. SCP.
SCP, SCP, SC, SC, SCP.
SCP. 018. Nigdy nie pokazuje się dwa razy. W sensie nigdy nie ma go w dwóch gablotkach na raz. W ogóle napiszcie też, co dostaliście na święta od Mikołaja, Dziada Mroza, Aniołka, kogo tam macie. U mnie jest Mikołaj na i 6 i 24. Ja dostałem kilka książeczek oraz bardzo fajny statyw do monitora. No i oczywiście kupę słodyczy. Ten, co siedzi w drzwiach, w drzwi wbity. O, o. Trzeba się ukryć. Ukryłem się, ponieważ w międzyczasie do placówki weszły MTF-y. A ja to akurat w filmie wyciąłem. Mogą mnie tu szukać. Ile mam na tym amunicji? Otworzył ktoś bramę. Idą. Jasna dupa.
Siema.
Trzeba wszystko okraść z nich. Dobra. Teraz ryzyk fizyk trzeba iść. Jak tutaj ja byłem, to teraz idę tu. Oby to było. Jest! Znowu dobrze trafiłem. A teraz troszeczkę, ale niby tam słabo pamiętam, ale trochę pamiętam drogę. No, mam mało HP, a są oni. Co się stało? Sam się zabiłem?
Zajebista piłka.
Dobra, 0,96 to robi.
Ej, co ja się to piłko zabiłem, czy co?
Tak, tak ją rzuciłeś, że sobie w głowę trafiłeś.
<laughs>
You go away.
Dlaczego on się bawi windą?
Moja piłka sieje terror. Chaos Insurgency. O, to oni za kaczami są. A, to po to ja go miałem. A nie, oni mają różne bronie. No po co strzelacie? To jest dupak!
To jest klas D. To jest klas D,
No to mamy go ratować, wydowny, skapciałe.
zostawiamy go. To jest klas D.
Nie gapić się w tą chwilę.
Tutaj jest już wojna ostateczna. Ale co, on pojechał z nimi?
Cześć chaosy, ja chciałbym się poddać, proszę nie strzelajcie do mnie, czekam na was w interkomie.
Się nie posraj. Ja myślałem, że to jest karta. Jak, znaczy te amunicja tak wygląda, myślałem, że to karta jest. Trzeba sprawdzić, ile to ma amunicji. Czesiek jestem tutaj, ma pełną. To nie, to ma jedną wystrzeloną. Jest, leży, ale nie ja go zabiłem. Szkoda. Gdzie on się wyłożył? Ile tutaj leży martwych tych? Trzeba tutaj, kurde, znaleźć kogoś więcej, bo tu nic nie ma. Co tu się stało? Jakaś wielka zabawa tam musiała być.
Zapomniałem ostatnio posprzątać po zabawie.
Auf deinen blüht das eines Blumenheim.
Ciebie zabić?
Kurwa. Znowu mobilki, Jezu. Mam monetę.
Zajebiście, weź teraz.
Użyj. Co, to robimy coś z nią, bo ja nie wiem, jak to działa.
No weź tylko uwaga.
Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Reszka. 5, 4, 3, 2, 1. I co? No, fajne.
<laughs> Ja tam kiedy.
To jest zajebiste.
Taka.
O, ale się fajnie gra teraz.
Dawaj cukierka.
Ale na to jest sposób.
Dawaj cukierka.
Bierzecie w opcjach mysz odwrócona oś Y. No nie trzeba tak grać. O, to jest fajne, bo wystarczy zrobię tak. Już się nie mogę na nieśmiałka spojrzeć. To mam tutaj piegusek. Weźcie mnie, kierujcie mnie, bo ja nic nie mogę tym sterować. No. I tak to się kończy, ale on mnie chyba zamienia. Teraz ta oś już się nie przyda. O.
Dobra, weź mnie.
Mam boja.
Broń wywaliłem, daj.
Chcę być tym.
Mateusza.
W chwilę mnie zabijesz, ale daj mi rzucić tylko monetą sobie.
A, no dobra.
Pan, chciałem sobie tylko monetą rzucić.
Bierzemy, gonimy, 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 gonimy.
Gonimy obława, obława, na młode wilki obława.
Jeszcze mam się zrespił NT.
A, na Biedronia od plecu, a!
Leży.
Uwaga, bo tam granat jest.
O, dzięki komputer.
Komputer.
Na początku.
Ktoś tu bilę bilardową. Dobra, mi się wydaje, że to chyba jest już tyle w tym odcinku już, także szczęśliwego nowego roku. Mam nadzieję, że będzie lepszy niż poprzedni. Ten 2021 miałem mało filmów na kanale, taki był średniawy. Przez to, że mi się głównie ten dysk rozwalił i połowę z tego, co robiłem, przez te wszystkie lata straciłem. Nieważne. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a ja się z wami żegnam. I yo!